Kochana wspólnoto Bożego Ojcostwa, pozdrawiam Was serdecznie z Konga, z mojej misji i z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia życzę Wam wszelkich łask, Bożego błogosławieństwa, życzę Wam obfitości darów Ducha Świętego i nieustannego wpatrywania się w oblicze naszego dobrego Ojca. I życzę Wam też tego, aby Jego aniołowie Wam towarzyszyli w codzienności, aby Jego aniołowie szli przed Wami, za Wami i aby wypraszali Wam też potrzebne natchnienia. Z okazji tego pięknego jubileuszu dziękuję Wam za Waszą obecność w moim życiu również, za tą wspólną drogę, którą przeszliśmy w Polsce i, i tutaj, za Wasze towarzyszenie mi, za to, że dzięki Wam i z Wami mogłam odkrywać moje powołanie, to zakonne i to, to misyjne również. Dziękuję Wam za to wszystko, co uczyniliście dla moich tutaj właśnie uczniów. Chcę pokazać tą Biblię, która właśnie to jest jedna z tych Biblii po Swahili, które zostały zakupione dla tych uczniów, których uczyłam jako, jako pierwsze klasy w moim tutaj, w mojej posłudze tutaj. Dziękuję Wam serdecznie. Pamiętam Was w modlitwie i, i całym sercem jestem z Wami. Życzę Wam dobrego, dobrego świętowania. Dziękuję Wam za Wasze modlitwy i za Wasze wsparcie, którego tutaj doświadczam. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną w sposób właśnie ten duchowy, modlitewny, że również mnie wspieracie swoimi słowami, wdzięcznością, solidarnością ze mną. Dziękuję Wam za wszystko i jeśli właśnie mogę prosić, to proszę o modlitwę o pokój, bo ciągle trwamy w tej trudnej sytuacji. Dobrego świętowania dla Was wszystkich. Ściskam Was bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.